Witajcie, Alicja Gałecka. Już od 15 lat każdego roku 11 lutego obchodzimy Europejski Dzień Numeru Alarmowego 112. Dziś jesteśmy w Zachodniopomorskim Urzędzie Wojewódzkim w Szczecinie, gdzie mieści się Centrum Powiadomienia Ratunkowego. O tym, na czym polega praca operatora numeru alarmowego 112, opowie pan Mateusz Maciejewski. Rozmowę poprowadzą moje koleżanki Maja Szczęsna i Klara Stasiowska.
Co spowodowało, że został Pan operatorem numeru alarmowego 112?
Poszukiwałem pracy, która byłaby pełna jakichś takich sytuacji, które się zmieniają diametralnie, która jest dosyć ciekawa, nie jest monotonna. A taka tutaj praca jako operator 112 jest dokładnie taką pracą, której na tamtą chwilę poszukiwałem. Co chwilę coś się zmienia. Czasami jak jest jeden telefon, to potrafi się w ciągu jednego telefonu kilka razy zmienić sytuacja. Także trzeba myśleć cały czas na chłodno, trzeba cały czas podejmować decyzje. No i trzeba zachowywać spokój, żeby pomóc tym ludziom, którzy potrzebują rzeczywistej pomocy.
Jakie emocje towarzyszą Panu podczas rozmowy z osobą, która potrzebuje pomocy?
Trzeba zachować spokój, trzeba też jakby w pierwszej kolejności uzyskać odpowiedzi na pytania, które są najważniejsze, żeby tej osobie pomóc, czyli adres, co się dzieje, komu potrzebna jest pomoc, kto dzwoni. Ważne też jest dopytanie o numer telefonu zgłaszającego, żeby w razie co służby mogły oddzwonić, na przykład jeżeli byłby problem z dojazdem. I jeżeli jest osoba pobudzona, agresywna, to również musimy wpłynąć na tą osobę, żeby ona też jakby trochę zeszła z tonu i bardziej zaczęła z nami współpracować.
Czy potrzebował Pan sam kiedyś pomocy 112?
Tak. Dzwoniłem też nieraz. Praca tutaj mi pomogła jakby w zgłoszeniu sytuacji alarmowej, ponieważ wiedziałem, jakie informacje są potrzebne, jakie informacje najpierw podać, a nie zaczynać jakby od drugiej strony, co wpłynęło po prostu na bardzo szybkie obsłużenie tego, przyjęcie tego zgłoszenia i na szybszy przyjazd służb na miejsce.
Dlaczego nie należy dzwonić dla żartów na 112? I czy często zdarzają się takie sytuacje?
Tak, niestety jest to notoryczne i bardzo dużo osób i dzieci, i niestety dorosłych dzwonią i sobie robią żarty. Natomiast jest to blokowanie numeru alarmowego, co skutkuje tym, że w tym czasie Nie dodzwoni się osoba, która na przykład naprawdę potrzebuje pomocy. Mamy i tak zastępowalność, jeżeli jeden operator jest zajęty albo wszyscy u nas na przykład w Szczecinie są zajęci, to połączenie idzie gdzieś w Polskę, więc to połączenie i tak zostanie obsłużone. Natomiast i tak no, blokowanie nam przysparza dużo problemów, ponieważ musimy jakby no, męczyć się z takimi osobami. Jeżeli ktoś na przykład wykonuje za dużo tego typu połączeń, mamy też możliwość, że tak się wyrażę, wysłania policji na dany adres, jeżeli są dane abonenta i taka osoba otrzyma mandat w wysokości 1500 zł za blokowanie bezpodstawne numeru alarmowego.
Jaka jest najbardziej nietypowa sytuacja, z jaką spotkał się Pan podczas dyżuru?
Niestety najbardziej nietypową taką sytuacją i dosyć często się to zdarza, ludzie dzwonią, dorośli, którzy są pod wpływem alkoholu, potrafią zadzwonić i tutaj jakby chcą zamówić taksówkę albo dzwonią do nas, żeby im przywieźć alkohol do mieszkania. No to jest karygodne zachowanie i takie dorosłe osoby powinny się wstydzić swojego zachowania i konsekwencje powinny być od takich osób wyciągane natychmiastowo.
Czy ta praca jest bardzo wyczerpująca psychicznie?
Tak, psychicznie ta praca dosyć mocno nas obciąża jako operatorów numeru alarmowego. Fizycznie nie za bardzo, nie do końca, ponieważ jest to praca siedząca, siedzimy w ciepłym, więc warunki mamy dobre pracy. Natomiast jeśli chodzi o psychikę, to dosyć mocno jesteśmy obciążeni tymi telefonami, tymi zgłoszeniami, tymi sytuacjami, które się dzieją w domach naszych zgłaszających. Natomiast jest to do opanowania i przede wszystkim trzeba to w jakiś sposób odreagować, te złe emocje, które się gdzieś w nas zbierają przez cały dzień odbierania. Ja osobiście odreagowuję poprzez sport i uważam, że to jest jedno z najzdrowszych i najlepszych rozwiązań, jeśli chodzi o odreagowanie.
Czy odbierając telefon i słysząc, że dzieje się coś poważnego, udaje się panu zachowywać całkowity spokój?
Tak, jak najbardziej. No to jest podstawowa cecha operatora. Trzeba opanować przede wszystkim swoje emocje. Jeżeli jest operator, który musi też na przykład postarać się opanować emocje zgłaszającego, jeżeli jest wulgarny, jeżeli jest agresywny, żeby pomóc tej osobie, ponieważ jeżeli będziemy obydwoje się przekrzykiwać, no to do niczego, do żadnego zgłoszenia nie dojdzie.
Czy udaje się panu oddzielać sprawy zawodowe od życia codziennego?
Na początku, jak się tutaj zatrudniłem, to było trochę ciężko, natomiast z czasem, gdy nabrałem wprawy, na tą chwilę wygląda to w ten sposób, że gdy kończę pracę, zamykam drzwi, wychodzę i to, co się dzieje w pracy, zostaje w pracy. A życie prywatne to jest życie prywatne i to jest podstawa, bo jeżeli każdy z nas by zabierał ten bagaż doświadczeń do siebie do domu, to myślę, że ciężko by było.
Czy ze względu na odpowiedzialność nie czuje pan czasem chęci odejścia z pracy?
Nie, myślę, że nie. Jest to dosyć, faktycznie jest to odpowiedzialna praca, ponieważ jako operatorzy odpowiadamy bezpośrednio przed prokuratorem. Natomiast jeżeli wykonujemy dobrze swoją pracę i trzymamy się procedur, to my jesteśmy bezpieczni i możemy dobrze wykonywać swoją pracę.
Mam nadzieję, że pomogliśmy Wam zrozumieć, jak ważna jest współpraca między osobą dzwoniącą pod numer alarmowy 112 a operatorem. Pamiętajcie, liczy się każda sekunda. A z naszej strony wszystkim operatorom i dyspozytorom numeru alarmowego 112 niosącym pomoc każdemu z nas mówimy dziękuję.